Następny odcinek, klasycznie chwilę po tamtym. E, polujemy na dwójkę. Idealnie. Byle bym na tych żetonach nie oberwał w tym samym miejscu co zawsze. Bo o ile z życiami, jak widać, nie masz takiego problemu, to jest z czasem, ale życia też się przekładają po części na czas. Bo wiecie, jak mogę zaryzykować jakieś życie, żeby skrócić sobie trochę bossa, no to warto to robić. Ale tylko gdy mam wystarczająco dużo życia. Okej, tu nie skopałem, ale tu pewnie będzie ten atak, którego nie lubię, więc ja już się odsu-, tak, to jest ten atak, którego... Nie, to nie jest ten atak, którego nie lubię. To jest inny atak jeszcze. Okej, nie skopałem nic. Em, no, tak czy inaczej, w poprzednim odcinku wspomniałem, więc i w tym powinienem. E, jeśli doceniacie moją pracę i starania się, żeby sparować kostkę idealnie, o właśnie, tak jak teraz, to możecie zostawić tu coś po sobie, jakkolwiek to nie brzmi dziwnie. I na przykład możecie zostawić, nie wiem, jakąś łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo wiadomo, dzwoneczki przypominają o sobie. Oczywiście nie zmuszam, nie? To jest czysta propozycja. Ajdź, mm, to było nieprzyjemne, ale no właśnie widzicie, po to są te życia, nie? Żeby je tracić. <laughs> Jakim cudem, czemu? Co? Nie rozumiem. Straciłem dwa życia na tym głupim koniu. Ale dobra, mam prawie ulta, teraz będę walczyć z ósemką i zdobędę jeszcze jedno życie, czyli na KingDice'a będę mieć cztery życia. Nie brzmi źle. Byle trójkę wylosować. Jest trójeczka oczywiście, więc większego problemu nie powinno być. Kusi mnie, by użyć jeszcze... W sumie mogę tak zrobić. Walka będzie szybsza, a ja nie będę ryzykować tym, że później się okaże na przykład trafię coś nieprzyjemnego, chociażby dziewiątkę, a jak wiemy z doświadczenia, da się. Więc ja sobie tę walkę nieco skró- skróciłem.
I teraz liczy się to, bym go pokonał jak najszybciej i nie oberwał. O, otóż to. Ja sobie mogę tu postacią machać paluszkiem. Paluszkiem Magmena. <coughs> Niestety nagrywam to, jak jestem chory. Dalej. Znaczy chory. Już mnie tam po prostu, wiecie, łapią jakieś poobjawy, nie? Po objawy. O, bo to brzmiało bardziej jak pobjawy. Idealnie. Ojoj, w lewo. Nie lubię w lewo, ale dobra. Dostosuję się. Ich, nie mogłem już użyć dasha. Nie, chciałem użyć ulta i już sam nie wiedziałem, jaki muszę przycisk kliknąć, nie? Bo z reguły musiałem kliknąć Y. Ale chyba jeszcze miałem jednego dasha, więc nie wiem, czemu tego nie wykorzystałem. Nie, serduszko jest na dziewiątce, to ja nie chcę. Znowu, naprawdę? I to chyba jeszcze nawet ta sama kondygnacja. Mm, no dobra. Nie lubię na czwórce, no ale niech będzie. Już nie będę wybrzydzać, nie? Jeśli chociaż dwóch bossów się zgadza i są ok, to już ten trzeci niech też będzie. No chyba że małpa, no to już bym zrezygnował. <clears throat> Najgorsze jest to, że jak tego jednego żetoniku pojedynczego na dole się nie zobaczy, to można od niego naprawdę mega łatwo zginąć. Idealnie. Zauważyłem, że kaszlę chyba na początku każdego losowania kostki lub na pokonaniu bossa. Dobra, teraz trójka. Okej, całkiem ładnie. I gdybym nie stracił żadnego H P na tym domino, to byłoby pięknie. Ale czy to jest realne? Szczerze, trochę wątpię. Bo z doświadczenia wiem, że domino potrafi się różnie skończyć. Dlatego z reguły domino nie jest moim pierwszym wyborem. No ale wiecie, jak już jest, no to niech będzie.
Prawie w tą kaczkę uderzyłem. Nie wiem, czy jestem w stanie fizycznie... Wow. Nie wiem, czy jestem w stanie fizycznie w nią uderzyć, ale wolę nie sprawdzać. Gdybym grał Chalice, to na pewno, bo Chalice ma double jumpa, więc ona to tam we wszystko może uderzyć. Chyba chociaż jak tak patrzę, to ta kaczka... Serio? Ona ma aż tyle życia? Boże. Nie wierzę, że straciłem chyba trzy życia z rzędu. Ech, jedynka, piątka, siódemka. Okej, może być. Nie, już nie może. Na dziewiątce, czyli nie chcę. O, znowu dziewiątka. Najlepiej to by było chyba jedynka, dwu, jedynka ukośnik dwójka, yy, szóstka i ewentualnie piątka, ale no wiecie, tak średnio. I siódemka bądź ósemka. Co jest z tą kostką nie tak? Jedynka, czwórka, czwórka, ósme, ósemka. Dobra, może być. Jak już mam oberwać, no, no, no to najprędzej na jedynce. A jak nie oberwę na jedynce, to znaczy, że jestem dobrym graczem. Hmm. Oczywiście, że oberwę. Wiedziałem, ale to z, ze względu na to, że zagapiłem się, ponieważ te drinki, one jednocześnie e, idą i z góry, i od dołu. Czemu cały czas ta dziewiątka? Nie, nie chcę nic zmieniać w dźwięku i grafice. Zostawcie mnie w spokoju, ludzie. Jedynka, szóstka, siódemka. Okej. Ładne podejście. Ale coś właśnie chyba przewróciłem pod biurkiem nogą. No dobra, trudno. Dobrze by było to whisky jak najszybciej zniszczyć, bo jest bardzo irytujące i niepotrzebnie mnie dekoncentruje. Daje mi zbyt wiele celi do unikania. No i jeszcze oczka są irytujące, no ale z oczkami jakoś przeżyję. W sensie, no nie mam opcji zbytnio, nie? Jej nie zniszczę jako pierwszej. Przynajmniej byłoby ciężko. Mm, zapomniałem o tym, że jeszcze on strzela. No i właśnie to jest problem. Bardzo łatwo o tym zapomnieć.
Aczkolwiek teraz to już jest pestka, mogę po prostu tu stać i właśnie, tak go nawalać. E, dlaczego po oberwaniu nie zmieniłem, e, znaczy nie zresetowałem po-, e, podejścia? Już wam odpowiadam. Oczywiście pytanie czysto, powiedzmy, przeze mnie nałożone odgórnie, ale no wiecie, wolę, żebyście wiedzieli. Jest to spowodowane tym, że mam naprawdę dobre podejście z serduszkami, więc jedno stracone serduszko jeszcze nie jest aż tak źle, żebym, powiedzmy, się zniechęcił. Okej, to było bardzo bliskie, żebym od niego oberwał. I teraz jest fajne podejście, bo mogę tu pra-, albo nieważne, bo ten prezent pojechał zbyt daleko niż chciałem, więc jednak nie ma aż tak fajnego podejścia. Mam nadzieję, że moich kaszlnięć nie słychać zbyt mocno na mikrofonie. Ja wiem, że na pewno coś tam słychać, ale no byle niezbyt mocno, nie? I teraz siódemka, czyli muszę dwójkę. Idealnie. Okej, teraz kaszlnąłem i możliwe, że nie będzie tego słychać na nagraniu, bo użyłem magicznej funkcji pod tytułem, e, wyciszanie mikrofonu. Boję się, że podczas daszowania tak, e, w sensie w ten sposób, oberwę w końcu za którymś razem. Mam nadzieję, że się to nie stanie. Ale czuję, że gdzieś może tak się wydarzyć. Okej, ruletka padła naprawdę mega szybko. Może to kwestia mojej choreografii pięknej, która została wykorzystana na nią. Ale no nie wiem. Teraz musimy trójkę wylosować. I najgorzej, bo wylosowałem tą cholerną dziewiątkę. Ona jest takim impostorem, że to jest tragedia. Co ja zrobiłem? Jestem debilem jakimś. O, tu mam Cupheada. Świetnie. Dobra, co tu mamy? Mm, M D H R, dobra. Kolejny M D H R. KingDice z żetonami, z różami. O, świetnie. Oj, małpa w ładnym miejscu się zatrzymała. Mogę ją chwilę potłuc nawet.
O, tu mamy Magmena, świetnie. No tu już małpy nie uderzę, jak jest po lewej stronie. <coughs> No w trakcie wal- walki nie wyciszę tego, przykro mi. Wow. Ta małpa naprawdę ma dziwne hitboxy. M D H R tarcza, świetnie. Proszę. Dobra, nie trafiła mnie. Oj. Tu są róże, świetnie. Róże były też tu. Fantastycznie. Teraz wystarczy zrobić tak, tak i nawalamy w małpkę. A żeby umarła. Oj, oj, widzę, że nawet jej się strzały bugują. Czy tam ataki, jak to woli. Pięknie. Mam tylko nadzieję, że ta walka trwała krócej niż minuta, ale wątpię. Uwielbiam, że mój mikrofon ma bardzo łatwą funkcję wyciszania się. To jest naprawdę przydatne, muszę przyznać. Przydatniejsze niż kiedyś myślałem, że będzie. Przydatniejsze niż kiedyś myślałem, że będzie. To dziwnie zabrzmiało. Bardziej przydatne niż myślałem, że będzie przydatne. Już prędzej tak, chociaż to też dziwnie brzmi. No jak miałem tego uniknąć niby? Ale dobra, jedno serduszko jestem w stanie przeżyć. Przełknąć, czy tam... Serio? Aj, mogłem użyć ulta, ale nie sądziłem, że będę zmuszony. Mm, całkiem ładne kostki. Chyba coraz bardziej mi się nasila kaszel z tego względu, że jak nie piję, to wydaje mi się, że muszę częściej kaszleć. Ale to może być takie... To może być takie moje... Wydaje mi się. Jedynka, szóstka, ósemka. Okej. Jedynkę mogę momentalnie wylosować, to akurat nie jest duży problem, bo dosłownie za każdym razem jak on robi, znaczy pojawia kostkę, to zawsze ona jest na jedynce ustawiona najpierw. Więc jak się po prostu sparuje w ułamku sekundy, to można ją łatwo zniszczyć.
Dobra, jednego naj-, najgorszego pokonałem. Tu niszczę oczka. To jest świetne, że te oczka często się psują od samej zawrotówki tylko dlatego, że ona akurat zawraca z lewej strony i akurat zamiast uderzyć w kieliszki, to uderza w oczka. I to jest bardzo przydatne, muszę przyznać. To jest jak y, robiłem żaby na eskę. Coś tego typu właśnie. Jestem ciekaw, jak śmiesznie musi w programie do montowania jakimś czy coś, yy, w sensie na przykład O B S-ie, jak śmiesznie musi wyglądać to, gdy mm, powiedzmy mój dźwięk na chwilę staje się zerowy, nie licząc ewentualnie dźwięków z gry, choć mam nadzieję, że jak się wyciszam, to ich też nie wyciszam. Nie powinno, bo teoretycznie wyciszam mikrofon, a nie dźwięki z gry. Ale mam podłączony mik-, znaczy podłączone słuchawki, w których mam dźwięk z gry, których nawet nie mam założonych, do mikrofonu. Ajdź, wiedziałem, że oberwę. Masz tu drugą bombę na łeb. Okej, nie wiem, czy ja mogę być na tej części planszy, to jestem aktualnie, tak normalnie. Zakładam, że chyba nie oberwałbym, gdybym tu był, ale na pewno bym dużo ryzykował, nie? I teraz trójeczka. No mój odbiornik mikrofonu na pewno ma bardzo śmieszne wariacje teraz, jak mnie tak dosłownie wycisza na ułamki sekund. Tak wiecie, totalnie w stu procentach, że nic nie ma z strony mojego dźwięku. Nawet jakiegoś pewnie szumu mikrofonu czy coś. Albo mojego laptopa. Ciekawe, czemu mikrofon to wyłapuje. Jest teoretycznie bardzo dobrym mikrofonem, więc nie powinien. A, i żeby nie było, mówiąc bardzo dobrym mikrofonem, naprawdę mam na myśli, że to jest dobry mikrofon. A nie takie, o, to jest mój mikrofon, więc jest dobry. Nie, nie. Ten mikrofon ogólnie jest dobry. On jest z tego, mm, z HyperX-a i kosztował mnie jakieś czterysta złotych? Coś takiego, więc dość dużo. O nie, no i znowu, dlaczego? Już wolałbym trójkę wylosować, bo jak wylosuję trójkę, to mam szansę jeszcze losować ponownie, nie? Dobra, pyk, pyk. Ojej, kogo to zdziwiło? O, świetnie. Ty i ty. Masz, oberwij sobie. Ech. Dobra, to jest Cuphead, to jest Mugman. Jeszcze gdzieś był... O, dobra, świetnie.
E, co jest? Aha, tu był Mugman. A gdzie był Cuphead w takim razie? Tu jest KingDice z różami. Tu jest M D H R tarcza. Tu jest Cuphead, a tu kto? Mugman. Boże, tu jest Cuphead. Jezu, mylą mi się nawet imiona. A tu? Tu jest Mugman, dobra. <coughs> No muszę przyznać, nieźle się to przedłużyło. Dobra. Co tu mamy? King Dice'a z różami. Gdzie jest jeszcze KingDice z różami? Tu chyba był, nie? Nie, tu jest z tymi. Tu jest tarcza, świetnie. Ojdź. Czyli tarcza jest tu. Nium. Ajajaj. To mi się nie podobało. Serio on mnie tam uderzył? Dobra, tu jest Cuphead i tu jest KingDice z różami. Tu jest z żetonami. Kurczę. Tu są róże i tu są róże. <clears throat> Dobra, tu żetony, tu jest Cuphead. Mm. Zakończmy już ten pojedynek, ty małpo głupia. Choć to ja na tobie straciłem chyba dwa życia. Więc kto tu jest głupi, nie? Okej. Mm, cztery karty, dobra, czyli będę mieć ulta na King Dice'a. Jakbym miał... A nie, ja w sumie mam... Nie, nie mam kawy. Ja mam y, bombę dymną. Ale gdybym miał kawę, mógłbym sobie ładować nawet w lobby tego ulta. No i świetnie. Padłem tylko dlatego, że ten dash jest tak bardzo zidiociały, jak chodzi o... Mm... Jezu, jak to się nazywało? Dash jest bardzo zidiociały, jak chodzi o parowanie tych kart. A te karty są na tyle wysokie, że bez dasha nie jestem w stanie sięgnąć parowaniami yy, aż do trzeciej karty, tylko robiąc skok. Ale w ogóle dawno nie było cygara, nie?
Aczkolwiek może i dobrze. Przypomnę sobie co nieco. W sensie co nieco jak się z nim walczy, a nie, że co nieco jako, że nie wiem, ja coś bym palił. Nie, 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 nie ma opcji. Ja bardzo nie lubię. W sensie bardzo nie lubię, nie, że nie lubię palić, ale mm, powiedzmy jestem em, przeciwnikiem tego. O, tak powiem. Halo, możesz w końcu paść? Padnij jak na wojnie. O, dobrze, że teraz padł, bo prawdopodobnie bym oberwał. Tak poza tym, ten odcinek chyba będzie moim ostatnim, bo jak tak patrzę na to, jak bardzo chce mi się kaszleć, to będę musiał sobie coś zrobić do picia, a nie lubię mieć przerw w nagrywaniu, że nie wiem, zrobię sobie coś do picia, w sensie, że nagrywam, zrobię sobie coś do picia i później znów nagrywam. Nie, nie, ja tego nie lubię. Ciekawe, czy gdybym stał w jego czapce tak normalnie, to czy bym obrywał? Uff, Boże, to było na takim farcie. Pyk. I nawet będę mieć chyba ulta na końcu walki. Chyba że nie, nie zrobił już żadnego paro... O, nawet nie, nie, nie miał kiedy zrobić ostatniego parowania. Jestem ciekaw, czy ta odrobinka piątej karty, którą mam, zachowa mi się na koniec walki. O, jest! Fajnie. Prawie bym zapomniał parować już kostki, nie? Uff, ojojoj, chciałem od razu trójkę, ale nie trafiłem przez kaszel i może i lepiej. Dobra, jest idealnie. Z siódemką jest o tyle fajna sprawa, w przeciwieństwie do ósemki, że ósemka ma trochę więcej życia. W sensie dłużej pada, nie? Bo to, czy ma więcej życia, to ja sobie mogę zakładać, nie? Albo sprawdzić na jakiejś Wikipedii Cupheada czy coś. Pyk i pyk i pyk i pyk. I cię dobijamy. Otóż to. Oj, oj, taka załamana ruletka. I teraz mam bardzo fajną sytuację, bo jak dobrze wiemy, bardzo ciężko jest mi trafić dwójkę. A aktualnie dziewiątka jest jako dwójka. W sensie wiecie, o co chodzi, nie? Więc właśnie, tu trafiam trójkę, za chwilę trafię drugą trójkę. No nie ma szans, żebym to skopał. Jest, idealnie.
Ulta robię na samym początku, żeby już powiedzmy mieć yy, robionego kolejnego ulta. A i tak dwa życia ewentualnie mnie przytrzymają, nie? No i pięknie, i za chwilę mam kolejnego ulta. Z pięcioma życiami to zrobię, mówię wam. No, bosko, naprawdę bosko. Z tego co wiem, te trzy karty, co są... Yy... Znaczy te trzy karty, co ja gadam? Te karty, co są u KingDice'a, chyba się nie liczą jako parowania, jak się nie mylę. Ale no widać, wszystko jest, pięknie. Naprawdę bardzo mi się podobało to podejście. Nie dość, że trafiłem świetnych bossów do wbijania... No w ogóle ten czas jeszcze. trzy minuty i trzydzieści siedem sekund. On jest fantastyczny. Naprawdę muszę przyznać, widzowie, że... O, nie wiedziałem, że jak się wchodzi po schodach, to się aż tak oddala ekran. Ale naprawdę, widzowie, muszę wam przyznać, że jestem bardzo ucieszony z tego. Tak czy inaczej, w tym odcinku to na tyle. Pamiętajcie, że możecie zostawić tu coś po sobie, jakąś łapkę, komentarz, subskrypcję, może z dzwoneczkiem. To już tam wasza ingerencja. A ja się z wami teraz żegnam. Do widzenia, do następnych odcinków i papatki.